Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest profesor Piątkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o rozpoczęciu kolejnej, kolejnego etapu programu straty kropka p l, czyli programu, którego celem jest ustalenie imiennej listy obywateli drugiej Rzeczpospolitej, którzy zostali poddani represjom przez okupanta w czasie drugiej wojny światowej. Panie profesorze, co to jest za program? Jaka jest jego geneza? Jakie są jego cele? Oprócz tego celu głównego oczywiście.
No tak, program jest, mam tą świadomość, znany, ale zarazem nieznany. W dwa tysiące szóstym roku, czyli tak naprawdę osiemnaście lat temu, pojawiła się taka idea zbudowania internetowej bazy obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, różnych narodowości i wyznań, represjonowanych przez niemieckiego okupanta. W różny sposób, czyli chodzi tutaj o osoby, które straciły życie, były więzione w obozach koncentracyjnych, przebywały w aresztach, więzieniach, zostały wywiezione do Niemiec czy do innych miejsc do wykonywania pracy przymusowej. Pojawił się pomysł, żeby te osoby po prostu w taką bazę zebrać i oczywiście fundamentem stały się i są po dziś dzień kwerendy prowadzone przez pracowników Instytutu Pamięci Narodowej w dokumentach i swoich, i własnych, bo właśnie Instytut tą, tym przedsięwzięciem się opiekuje i nad tym przedsięwzięciem czuwa. Ci z Państwa, którzy zechcą, mogą odwiedzić stronę internetową znajdującą się pod adresem straty kropka p l i po tych osiemnastu latach baza, którą można tam przejrzeć, obejmuje pięć i pół miliona nazwisk. pięć i pół miliona osób, z których około pięć milionów są to osoby znane z imienia i nazwiska, natomiast pół miliona to są osoby anonimowe, gdzie po prostu w dokumentach pojawiają się informacje o tym, że na przykład miała miejsce egzekucja, ale nie wiadomo, kto w tej egzekucji zginął. Strona zawiera formularz i zachęcam, jeżeli słuchacze wiedzą, że w ich rodzinach ktoś był represjonowany przez Niemców w jakiś sposób, zachęcam, by wejść do tej bazy, bazy, wyszukać sobie nazwisko, sprawdzić dane, a baza stwarza możliwość otworzenia formularza i wpisania tam danych uzupełniających dotyczących konkretnej osoby, lub też jeżeli by się okazało, że po prostu nazwiska, którego szukamy, nie ma, można wypełnić formularz i podać po prostu dane swojego antenata, który w tej bazie się znajdzie. Więc przez te kilkanaście ostatnich lat bazujemy na dokumentach, ale mamy pełną świadomość tego, że są dokumenty, które nie odzwierciedlają wszystkiego, ale jest też pamięć ludzka. I mamy świadomość, że wiele takich rodzinnych opowieści dotyczących represji nie znalazło odzwierciedlenia w formie pisanej, a zostało przechowanych w pamięci dzieci, wnuków, czasami prawnuków. Mamy też świadomość, że o ile z internetu korzystają przede wszystkim osoby młode i są w stanie ten formularz, o którym wspomniałem, wypełnić, to jest wiele osób starszych, które o istnieniu tej bazy nie wiedzą, a nawet gdyby wiedziały, no mają pewne trudności z posługiwaniem się klawiaturą, myszką. Dlatego też projekt wszedł w drugą fazę i stał się akcją społeczną. Akcją, która z jednej strony polega na propagowaniu tego projektu, uświadomieniu osobom, zwłaszcza z mniejszych miejscowości, zwłaszcza osobom starszym, o tym, że taka baza istnieje i zachęceniu ich do tego, żeby chciały i sprawdzić te nazwiska, a przede wszystkim wypełnić formularze. Już tutaj formularze papierowe, które będą rozdawać wolontariusze i w formie papierowej, jeżeli mają trudności z obsługą komputera, przelać tą swoją wiedzę na papier. Chcemy prowadzić tę akcję do końca maja przyszłego roku włącznie i idea jest taka, że wówczas ta baza zostanie zamknięta na tym etapie, sprawdzona i zweryfikowana. Zobaczymy, ile w wyniku tych działań rekordów w tej bazie przybędzie, ile nowych informacji się pojawi. Ja wierzę, że dużo, natomiast chcąc przez następnych kilka miesięcy realizować takie zadanie, no musimy skierować naszą ofertę, że tak to określę, do określonych środowisk, więc będziemy starać się pracować z uniwersytetami trzeciego wieku, zachęcać proboszczów do tego, by godzili się na wykładanie i ulotek, i tych formularzy właśnie na stolikach przy drzwiach prowadzących do kościołów. Zachęcali wiernych do wypełniania tych wniosków. Będzie jeszcze tutaj mowa o wolontariuszach, których chcemy zwerbować do projektu, ale to już jest zupełnie odrębny temat, którymi war-, któremu warto poświęcić szczególną uwagę.
Także mamy wszyscy nadzieję, że właśnie ta, ta akcja społeczna i te działania pozwolą nam uściślić, uzupełnić i bardzo wydatnie wzbogacić wiedzę na temat no, tego zwykłego człowieka, który pod okupacją niemiecką ginął, był więziony, był represjonowany, czy po prostu cierpiał w jakiś sposób.
Jeszcze może, żeby to tak rozjaśnić, jeżeli mówimy, mówimy o pięciu i pół milionach osób zarejestrowanych w tym programie, których dotknęły represje, to rozumiem, mówimy o pięciu i pół milionach indywidualnych osób, czy pięciu i pół milionach zdarzeń represyjnych ich dotyczących.
Nie, nie. <laughs> Nie, nie. Baza jest oparta na rekordach obejmujących przede wszystkim nazwisko i imię. Więc te pięć i pół miliona osób to są właśnie osoby represjonowane. I jeżeli klikniemy, że tak to ujmę, w jakieś nazwisko, którym jesteśmy zainteresowani, ten rekord rozwija się i dowiadujemy się z niego, czy właśnie ta osoba straciła życie, czy była więziona w obozie koncentracyjnym, czy trafiła na roboty do Niemiec. To nie jest tak, że na przykład znajdują się w tej bazie rekordy omawiające poszczególne transporty do obozu koncentracyjnego w Auschwitz, gdzie w jednym transporcie jechało kilkaset osób. Nie, tutaj chodzi o to, by oddać pewną cześć, pewien szacunek po prostu konkretnym osobom, konkretnym ludziom z konkretnych miejscowości, których daty urodzenia i czasami daty śmierci też znamy, i żeby każdy w przyszłości mógł tutaj znaleźć swojego prapradziadka, pradziadka, dziadka, kogoś ze swojej rodziny. Ale tak jak powiedziałem, używając zaokrąglonych liczb, baza liczy pięć i pół tysiąca rekordów, natomiast niestety pięćset tysięcy, tak, przepraszam, pięć i pół miliona rekordów, natomiast pięćset tysięcy, no to niestety są rekordy na dzień dzisiejszy N N, że jeżeli klikniemy, tutaj przy tych nazwiskach pojawiają się nazwy miejscowości i tam właśnie są takie informacje, że w dokumentach pojawiają się dane o tym, że na przykład do lasu w Kosowie czy na Firlej Niemcy przywieźli jakąś grupę kilku czy kilkunastu osób i rozstrzelali ich.
Milion, miliona. Mhm.
Natomiast no mamy niestety, ja to jako historyk mówię, często do czynienia z takimi sytuacjami, gdzie mm, zachowali się świadkowie egzekucji, ale wypytywani już po wojnie nie byli w stanie po prostu rozpoznać nikogo. Widzieli śmierć innych osób, ale nie mogli nikogo zidentyfikować. Przesłuchujący pytali ich o odzież, czy była To odzież taka bardziej miejska czy wiejska. Starano się wpaść no, na chociażby najdrobniejszy ślad, skąd te ofiary mogły pochodzić. Czasami się to udawało, czasami nie. Także każda naprawdę informacja przesłana tutaj, związana z programem straty kropka p l, przesłana w formie elektronicznej czy papierowej, będzie bardzo cenna, bo no to są już te ostatnie momenty, gdzie tą pamięć czy postpamięć.
Żeby sobie tak uświadomić też skalę tego przedsięwzięcia. Mamy pięć i pół miliona nazwisk, kiedy liczba obywateli drugiej Rzeczpospolitej, tutaj żebym nie skłamał, między dwadzieścia pięć a trzydzieści milionów, coś, coś, coś takiego, ten przedział, prawda?
Tak, oczywiście nie każdy był represjonowany, ale mamy świadomość, że ta skala represji była bardzo duża. Chodzi tutaj także o to, żeby ją wykazać. I interesują nas zarówno osoby, które na przykład spędziły w więzieniu przy ulicy Malczewskiego w Radomiu tydzień, i zarówno takie osoby, które spędziły w tym więzieniu rok.
Mhm.
I tacy więźniowie, którzy zostali zwolnieni i odzyskali wolność, ale także tacy, którzy trafili na miejsca straceń, czy też do transportów do obozów koncentracyjnych. Chodzi o to, żeby wykazać po prostu skalę tych represji pod okupacją niemiecką i uświadomić osobom korzystającym z tej bazy, jak morderczy i niewolny był to system. To samo dotyczy wywozu na roboty przymusowe w Niemczech. To samo dotyczy zapomnianego rozdziału pobytu, uwięzienia w obozach Baudienstu, czy też obozach pracy przymusowej. To dotyczy uwięzienia wielu osób w obozach tak zwanych fortyfikacyjnych, które miały zatrzymać front wschodni. Więc jeszcze raz podkreślę, tych form represji było bardzo dużo. Każda informacja na ten temat w kilkadziesiąt lat po zakończeniu wojny jest dla nas bardzo cenna i mamy wielką nadzieję, że ta akcja społeczna, którą my mamy przyjemność także w regionie radomskim realizować, ona w skali całej Polski przełoży się po prostu na bardzo wymierne efekty.
Powiedzmy jeszcze na zakończenie o tym kontekście lokalnym, o którym już wspomnieliśmy. Mówiliśmy o, o Firleju, mówiliśmy o więzieniu na Malczewskiego, ale jakbyśmy mieli tak przedstawić w takim skrócie, jak wyglądała ta okupacja niemiecka w naszym regionie, jaka była skala tych represji wobec mieszkańców naszego regionu.
No właśnie tego nie wiemy. <laughs> Ja powiem, ja powiem, ja powiem, proszę Państwa, bazując na jednym przykładzie, na tym miejscu, na tym miejscu najbardziej znanym, czyli na Firleju, który dzisiaj jest cmentarzem komunalnym, a w okresie okupacji był miejscem straceń.
Aha.
I mamy tutaj akta chociażby więzienia radomskiego.
które nie wiadomo w jakim stopniu są kompletne i są tam adnotacje, ale na przykład nie mamy jakiejkolwiek kartoteki więźniów z ulicy Kościuszki. Ona została zniszczona. Szacuje się, że przez te piwnice przy ulicy Kościuszki sześć mogło przejść około pięciuset osób w okresie okupacji, ale powiem szczerze, jak się nad tym zastanawiałem, to osoby, które złożyły zeznania po wojnie na temat pobytu na Kościuszki, to jest może jakieś siedem osiem osób. Oni przeżyli, natomiast niemalże wszyscy pozostali zginęli na Firleju czy w innych miejscach. Śledztwo dotyczące Firleja wykazało, że z pewnością, z pewnością zostało tam zamordowanych, także w Kosowie i w Jedlni, Letnisko i w innych miejscach. Te straty w egzekucjach, że tak powiem, minimalnie obejmują około sześć tysięcy osób. Ale nie jest wykluczone, że mogły objąć nawet dwanaście tysięcy osób. A często w mediach, jak się pisze o Firleju, pisze się piętnaście tysięcy. Więc wyobraźmy sobie także to, że o ile w dokumentach więziennych pojawia się na przykład przy niektórych nazwiskach adnotacja ubył, co oznaczało po prostu śmierć w egzekucji, to powojenne ekshumacje w tych miejscach ja nie znalazłem przypadku, żeby udało się kogoś zidentyfikować. Więc te osoby, które spoczywają w kwaterze przy pomniku, one są w przeważającej większości wypadków anonimowe. I to jest no, tylko jeden taki drobny przykład e, ostatnich e, starań o to, żeby po prostu pewne imiona e, i nazwiska tutaj dla potomności zachować. Jeżeli ktoś zechce wypełnić ankietę i napisze nam po prostu, daję tutaj przykład, w czerwcu czterdziestego trzeciego roku mojego krewnego zabrali z domu Niemcy i nie wiadomo, co się z nim stało. To jest dla nas bardzo cenna informacja, bo wtedy możemy szukać, uzupełniać pewnych danych, snuć jakieś przypuszczenia. Jeżeli ktoś napisze nam, ok, w bazie jest mój dziadek czy pradziadek, ale jest błędna data urodzenia, czy są błędne personalia, czy nie zgadzają się jakieś szczegóły, to też jest bardzo ważny przyczynek do tego, żeby ta baza straty kropka p l była jak najlepsza, jak najbardziej prawdziwa, jak najbardziej wiarygodna.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.